Cześć i czołem! Pytacie, skąd się wziąłem? Witam was w 10. odcinku z we czwartym sezonie Cities Skylines, gdzie buduję sobie miasto i zobaczcie sobie, no jest tutaj straszliwy korek. No i trzeba z tymi korkami trochę powalczyć i mi się zdaje, że jedną kwestią, jaką trzeba było zrobić, to głównie zrobienie nowego węzła, z którego mogliby skorzystać mieszkańcy. Dlatego się dzisiaj w tym właśnie odcinku się zajmę. Na samym początku zajmę się najpierw poprowadzeniem dalej prosto tą drogę. I mniej więcej chyba gdzieś i trzeba wymyślić, gdzie na przykład zrobić tutaj węzeł. W przyspieszeniu zobaczycie proces powstawania węzła. Najpierw zająłem się postawieniem głównych ulic. Następnie zająłem się budową łącznic. Przy łącznicach trochę się zastanawiałem, jak dalej tak poprowadzić, ale później na przykład i nawet przez chwilę nawet mi się niektóry nad fragment się wyburzył, ale udało się go naprawić. Potem jak koniec końców udało mi się zrobić bardzo dobrze łącznice, które prawie w bezkolizyjny sposób zaczęły się wszędzie łączyć. Zacząłem później tam podmieniać ulice. Użyłem w ogóle moda Traffic Manager i tam ustawiłem sobie pasy. Pozmieniałem sobie jeszcze tam drogi, żeby były zgodne tam możliwe pasy ruchu. Później puściłem na chwilę zobaczyć, jak praktycznie działa węzeł. I mimo że na przykład nie widziałem za bardzo, jak początkowo nic nie jeździło, to jednak i tak uznałem, że węzeł dobrze jak na razie zadziała i spełnia swoją robotę. Na końcu zacząłem go ozdabiać. I tak właśnie z rezultatu powstał to właśnie gigantyczny węzeł.
Tak się prezentuje gotowy węzeł. Jak tutaj widzicie, węzeł ma tutaj jest całkowicie tak przygotowany, że tutaj jest prawie bezkolizyjny. Tutaj w każdą stronę mogą tutaj jeździć sobie pojazdy. Jak na razie mam nadzieję, że cały ten węzeł bardzo dobrze poprawił, jeśli chodzi o uzdrożenie dróg, jak w tamtą, jak w następną stronę będzie rozbudowywane miasto. I co takiego powiem, to wszystko z dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Stałych widzów zachęcam do zostawienia komentarzy, a także łapek w górę. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału. Dodatkowo zachęcam każdego do ustawienia filmów znajomym. To wszystko ode mnie, do zobaczenia w następnym odcinku.